Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił ważną rzecz o kazaniach w Kościele. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań. Kiedy byłem studentem, mój profesor filozofii, profesor Mieczysław Gogacz, napisał artykuł, który został opublikowany w międzynarodowym czasopiśmie Communio. Nie pamiętam jego tytułu, ale sens, czy ostatnie zdanie tego artykułu było takie: największym dla mnie cierpieniem jest słuchanie współczesnych kazań. I to były lata 80. I tutaj się nic nie zmieniło, tylko się bardzo pogorszyło. Znaczy tragedią roku 2025, 2024 jest to, że słuchamy w kościołach coraz więcej homilii, które zostały napisane przez sztuczną inteligencję. I teraz zobaczmy też jedno, że kiedyś w kościele były kazania, teraz są homilie. I kazania to był wykład wiary w perspektywie teologii dogmatycznej, w perspektywie teologii moralnej, czyli wiary i moralności. I podawano wiele bardzo konkretnych przykładów i to była taka nieustanna formacja katolicka wiernych. Po Soborze Watykańskim II wzorem protestantów wprowadzono homilię, czyli z założenia komentarz do Ewangelii czy ewentualnie innych czytań. I po pierwsze, księża zaczęli robić coś, czego im nie było wolno, czyli samodzielnie, na własny sposób dokonywać odczytywania, interpretacji Pisma Świętego. Tego nie wolno zwykłemu księdzu, tego nie wolno świeckiemu, bo zawsze popełni jakiś błąd. Ja słyszałem taką homilię, w którym która powoływała się na ten fragment Ewangelii, że Chrystus mówi do człowieka: twoja wiara cię uzdrowiła, i ksiądz to komentuje w ten sposób, że to nie Chrystus uzdrowił tego człowieka, tylko jego własna wiara. To taki już czysty, radykalny antropocentryzm graniczący z bluźnierstwem i herezją. Druga rzecz, znaczy przypomnijmy, że Pismo Święte to od jego interpretacji są bibliści, którzy no, kończą nie tylko biblistykę w Polsce, ale specjalne uczelnie albo w Rzymie, albo w Jerozolimie. I wyniki pracy tych biblistów też nie mogą być taką, nie powinny być, nie były kiedyś rozgłaszane na lewo i prawo, bo to musi być przez Kościół zweryfikowane, czy przypadkiem ten biblista nie popełnił jakiegoś błędu, bo biblista musi mieć nie tylko olbrzymią wiedzę, znać tamte języki, w których pisano Pismo Święte, ale musi być to kapłan głębokiej wiary, tutaj potrzebny dobry rozum, dobra wiara, dobre wykształcenie i czasami jak brakuje jednego z tych elementów, to nie jest dobrze. No i teraz księża dokonują na własną rękę amatorską interpretacji tej czytań. Często jest to tylko takie skojarzenia, nie zawsze na temat. Najczęściej to jest mowa trawa, ple, ple, ple. Widać, że kapłani w coraz mniejszym stopniu się przygotowują do kazań, coraz bardziej częściej mówią z głowy i kiepsko im to wychodzi. Zauważmy, że w wieku poprzednich wiekach, w wieku XX, XIX i zapewne jeszcze wcześniej, było dużo publikacji pod tytułem Kazania na wszystkie dni roku, napisanych przez najwybitniejszych kaznodziejów i kapłan z danej parafii mógł powtórzyć słowo w słowo takie kazanie albo po prostu je przeczytać, a później opowiedzieć je własnymi słowami i to poziom był o wiele wyższy, nie mówiąc o poziomie tych przeciętnych parafialnych kapłanów, o poziomie kształcenia w seminariach duchownych, które kiedyś było 100 razy wyższy był ten poziom niż teraz. Ksiądz profesor Tadeusz Ślipko, nieżyjący już, opowiadał nam na zajęciach, że jak jezuita, jak on chodził do seminarium, to wszystkie zajęcia były po łacinie i odwoływały się do doktorów Kościoła. Ale homilie mają też inną wadę, że w nich się rzadko pojawiają prawdy wiary czy prawdy moralne. Nie mówiąc, że kapłani unikają bardzo konkretnych przykładów, tylko no, mówi się o wypowiedź kapłana odnosi się do tej sytuacji, która została opisana w Ewangelii, konkretnej sytuacji. Więc to są raczej takie pobożnościowe, ewentualnie moralne dywagacje nieprzygotowanego do tego w pełni kapłana i wierni, którzy powiedzmy chodzili na religię, a później latami nic nie czytali, nie studiowali, bo to się zdarza, no to ich wiedza była często jak mróz, a to samo, znaczy kapłanów, a to samo wiernych, którzy, no poplątałem. Kapłani mają dzisiaj słabe przygotowanie i wierni mają słabe przygotowanie, bo jak wierni chodzili na religię i później latami nic nie czytali, żadnych katolickich dzieł, szczególnie doktorów Kościoła czy dokumentów Kościoła, no i ich formacja się opiera na homiliach, no to z homilii nie wynika żadna formacja. I mówię to wszystko z tego powodu, że w niedzielę byłem na mszy świętej w Wąwolnicy w Lubelskim i tak się zdarzyło, że musieliśmy trafić na ranną, stosunkowo ranną mszę, czyli na 10:30. Okazało się, że to jest msza dla dzieci i była homilia dla dzieci, a tak naprawdę kazanie dla dzieci. No bo ksiądz wyszedł z Ewangelii, gdzie Chrystus mówi: powiedzcie, za kogo mnie uważacie. No i ksiądz zaczął wprowadzać dzieci w pobliżu ołtarza i pokazywać im różne obrazy i mówić im, kim jest Jezus Chrystus, prawda? Więc na jednym obrazie był Chrystus Król, na innym obrazie był Chrystus ukrzyżowany, na innym obrazie był Chrystus pasterz, na jeszcze innym obrazie był Chrystus miłosierny i ksiądz to wszystko wyjaśniał, dlaczego tak, a nie inaczej i o co chodzi. No więc świetny wykład teologii, wiary. Później jeszcze przy okazji przepytał dzieci z wiedzy o Trójcy Świętej i wbił im w głowy, że jest Bóg jeden, ale w trzech osobach: Ojciec, Duch Święty, Jezus Chrystus. Później powiedział, że wakacje się zbliżają i w wakacje nie można zapominać o Panu Bogu. No i że trzeba się modlić w wakacje, no ale wiadomo, że dzieciom jest trudno i dorosłym jest trudno modlić się codziennie w ciągu dnia, rano, w południe, wieczór, w nocy. No więc ksiądz się zapytał, jaka jest najkrótsza modlitwa. Dzieci no mówiły: Ojcze nasz, zdrowaś Mario. W końcu jakieś dziecko powiedziało, no najkrótsza modlitwa to jest wtedy, jak się przeżegnam. No i właśnie ksiądz wtedy nawiązał do Trójcy Świętej w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen.
Macie krótką modlitwę, jak będziecie ją odmawiali 10 razy dziennie, to nie będziecie nigdy zapominali o Panu Bogu. Świetne kazanie, które udało się w pełni streścić. Kazanie, nie homilia, świetne dla dzieci, świetne dla dorosłych, którzy byli w tym kościele. Także no, raz mogę kogoś <laughs> pochwalić, prawda? Natomiast było to w niedzielę 22 czerwca o godzinie 10:30. Nazwiska księdza nie znam. I tylko jedna uwaga na marginesie, że to mnie zawsze boli w kościele, znaczy i bolało mnie, dwie rzeczy mnie bolą w kościele i bolało mnie w Wąwolnicy. Tam są bardzo pobożni ludzie ze względu na Matkę Bożą Kębelską, co rusz kapliczki, krzyże, ludzie się modlą pod tymi kapliczkami, pod tymi krzyżami. Jak tam byłem kilkakrotnie w czerwcu, to zawsze wielkie kolejki do konfesjonału w tą niedzielę też. Ludzie gremialnie do Komunii Świętej, no ale procesyjnie i większość, znaczy nie było na rękę, ale większość na stojąco. Mało kto klękał, tak jak prawo kanoniczne wymaga, że pierw uklęknąć, kiedy ten, co nas poprzedza, przystępuje do komunii, później przyjąć samemu komunię. Klękało parę osób, no i to wyraźnie księża wymusili. Nie był to z pewnością pomysł wiernych. No i druga kwestia, zawsze dla mnie bolesna, stroje. Prawda? Kobiety tutaj najlepiej wypadają, bo potrafią założyć piękne sukienki i pasujące do kościoła, bo widziałem też jedną młodą kobietę, która miała piękną sukienkę, ale była to tego typu materiał, tego typu sukienka, że ona się oblewała ciało dokładnie, wnikając w wszelkie zakamarki, więc była bardzo seksowna i nie pasowała do kościoła. Widziałem kobietę w pięknej sukience, naprawdę eleganckiej i w adidasach, no ale sporo kobiet było w sukienkach, natomiast o ile w Boże Ciało było sporo mężczyzn w różnego typu garniturach, także letnich, natomiast w niedzielę no nie było ani jednego mężczyzny w garniturze. Oczywiście niektórzy byli w krótkich spodenkach, niektórzy w koszulkach gimnastycznych, jakby właśnie wybiegli na boisko grać w piłkę nożną. No i wielu było, i to jest ciekawe, to jest wiejski obyczaj od setek lat, że szlachcic wkładał koszulę w spodnie, a chłop wypuszczał koszulę na spodnie. I tutaj wielu mężczyzn miało takie wyobrażenie o elegancji, że no niezłe spodnie niedzielne, do tego powiedzmy, że biała koszula, ale wypuszczona ze spodni i oczywiście bez krawata. No to tylko taka uwaga na marginesie. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.